Modlę się o powrót króla, co, co, bardzo dziękuję, bardzo dziękuję, co ma różne przyczyny. Sądzę, że na drodze demokratycznej, jakkolwiek byśmy się nie napieli, sądzę, że Polska nie będzie odzyskana. Bardzo Państwa zachęcam do tego, żebyście szli do wyborów. Bardzo Państwa do tego zachęcam, żebyście właśnie nie oddawali Rychowi i Zdzichowi głosu walkowerem. Natomiast nie chciałbym, żebyście z tego powodu, że z tego powodu, że wy pójdziecie głosować, to może jednak nie będzie Polski od pierwszego, żebyście z tego powodu wy popadali w desperację i w związku z tym machali ręką na tę Polskę i się obrażali i na Polskę, i na Kościół, bo to się nie skończy tym aktem wielkim, wzniosłym tej jesieni, tylko się raczej zacznie dopiero. Otóż ja uważam, że Polski się nie odzyska z rąk tych łobuzów, się jej nie wyjmie aktem demokratycznym, bo gdyby oni sobie przeliczyli, że my naprawdę możemy ich przegłosować, no to wtedy zmienią reguły gry od pierwszego i teraz gramy w Chińczyka, a oni ogłoszą, że, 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 że od jutra jest gra w Piotrusia i, i wszystko. Sądzę, że zaprowadzą tutaj jakiś stan wyjątkowy. Sądzę, że nas wezmą za twarz, jak sobie wyliczą, że naprawdę możemy ich przegłosować. I teraz idźcie Państwo, idźcie Państwo głosować, wchodźcie Państwo do komisji, bądźcie Państwo świadkami tych wszystkich fałszerstw wyborczych, które się szykują. Bądźcie Państwo tego świadkami. Łapcie złodzieja waszych głosów za rękę. Łapcie, ale, ale miejcie świadomość, że to się nie skończy na tym, że to się na tym nie skończy. I żebyście nie byli tak zdziwieni, jak byli niektórzy zdziwieni trzynastego grudnia rano. Ja nie wiem, czy my mamy tyle siły, żeby jeszcze na nas były jakiekolwiek czołgi i transportery opancerzone potrzebne. Jest obawa, że już nie, że już nie, ale jakaś forma stanu wyjątkowego, zawieszenia waszych praw, waszych wolności tutaj musi nastąpić, dlatego że władza ludowa w którymś momencie będzie musiała wam pokazać figę i będzie musiała wam oznajmić, że jest pusto w kasie. A w kasie pusto jest już, prawda? A już jest minus, już, już państwa pra, pra, prawnuki zostały zadłużone przez władzę ludową, prawda? Ten rząd jest rekordzistą w tej dziedzinie, w dziedzinie zadłużania. Więc to się skończy źle i państwo miejcie poczucie, że wszystko może się tutaj zdarzyć. Miejcie swoje adresy, nie tylko internetowe i nie tylko telefony komórkowe, tylko umiejcie w razie czego do siebie trafić nawzajem, dlatego że jak wam wyłączą telefony i internet, no to po prostu się potem nie odnajdziecie, prawda? I, i, i teraz wracając do moich pryncypiów, A dlatego się trzeba modlić o powrót króla dzisiaj, bo jeżeli się nie wymodlimy króla, to nas weźmie za twarz jakiś zwykły trep. Tak, jakiś zwykły trep nas weźmie za twarz. Pan Grzegorz Schetyna z panami generałami różnymi, różnej maści już wymieniają jakieś oferty, jakieś oferty. Panowie generałowie, pan Petelicki z kolegami napisali parę miesięcy temu do pana Grzegorza Schetyny, żeby się ujął za gromem, tak? A co ma marszałek Sejmu do jakiejś jednostki specjalnej? Więc oferty jakieś już są wymieniane. Proszę Państwa, sto lat temu Polska stała przed wyborem dziejowym. Polska nie musiała się odrodzić jako etatystyczna republika Nikodema Dyzmy. Mogła się odrodzić korona polska. Korona polska mogła być podniesiona. Sto lat temu niespełna, a w historii to jest mgnienie oka. Sto lat temu była tutaj w Warszawie Rada Regencyjna. Cóż, że przez Prusaków, prawda, wystawiona ta Rada Regencyjna, ale ja twierdzę, że ona bardziej była suwerenna sto lat temu, niż jest dzisiaj rząd i ten prezydent suwerenny. Więc była Rada Regencyjna, ale nie oddała władzy monarsze, tylko oddała władzę socjaliście, który całe wcześniejsze swoje życie poświęcił walce o rewolucję światową, prawda? Yy, otóż dlaczego Rada Regencyjna Rada Regencyjna tak postąpiła? A bo w Polakach nie było takiego ducha. Właśnie tak jak z tym aktem, aktem lizbońskim, że nie było ducha w narodzie. No więc dzisiaj trzeba tego ducha zmieniać. Dzisiaj trzeba rozumieć, dzisiaj trzeba rozumieć, że demokratyczna republika to jest pic na wodę fotomontaż, dlatego że demokracja, demokracja, ale ktoś tym wszystkim musi rządzić, no to rządzą, prawda? Sitwy i służby rządzą. A dla państwa jest takie święta, że święto, że raz na jakiś czas możecie pójść wrzucić kartkę. Więc jeszcze raz powtórzę, ja nikogo nie zniechęcam, zachęcam do wrzucania tej kartki. Tylko miejcie państwo poczucie, że jeśli chodzi o sprawę polską, o sprawę polską, to to nie jest żaden koniec i finał. To może być ewentualnie początek. I teraz to nie jest wyssane z palca i wymyślone, wydumane z obłoków, tylko, proszę Państwa, tuż obok, na Węgrzech, tak? Uchwalili sobie Węgrzy nową konstytucję i w tej konstytucji co wspominają? Po pierwsze zrzucili szyld republiki, nie ma już żadnej republiki węgierskiej, po prostu są Węgry, jest kraina Węgrów, domena Węgrów, państwo Węgrów, jakie to piękne. U nich to jest jedno słowo, no więc dlaczego u nas nie mogłoby to być jedno słowo? Polska, tak? Polska, Polska. Korona Polska, a potem niech się inni do nas przyłączą, to wtedy znowu zrobimy Rzeczpospolitą kilku narodów, prawda? To byłby dobry projekt, ale najpierw trzeba podnieść koronę polską. Otóż Węgrzy wspominają koronę świętego Stefana. Wspominają i to właśnie nie jakiś gawędziarz na deptaku, przepraszam, z całym szacunkiem, tylko preambuła nowej konstytucji. Zaczyna się od słów Boże błogosław Węgrom, tak?
I mówi się o koronie świętego Stefana. No to Węgrzy mają kilka punktów do przodu. To już teraz może Pan Bóg im pobłogosławi przed nami. To jakby oni odzyskali, jakby oni zdobyli, jakby im Pan Bóg darował jakiegoś króla Ludwika, to my potem możemy mieć z tego dodatkową końcówkę banderoli, czyli króla Jadwigę drugą, prawda? I to już jest polityka całkiem realna.
Ja chciałam zapytać jeszcze o jedną rzecz, już, już za, za chwilę oddam mikrofon. E, powiedziałeś, że w sprawie, w sprawie tam Jana Miodka powiedziałeś tam fakty, yy, yy, znalazłeś fakty, które ujawniłeś, no i za to ci się oberwało. Czy taka sama sytuacja była z arcybiskupem Życińskim i jak, jak to było w ogóle? Możesz opowiedzieć o tym?
Oj, no to jest znowu, czy, czy my mamy wchodzić w, że tak powiem, naukowo dyskurs zaprojektowany przez Gwiazdę Śmierci? Oni przecież odgrzali ten kotlet. To był kotlet nie pierwszej świeżości, bo to przecież, bo to przecież po miesiącu tak wymyślili, żeby zrobić temat. No oczywiście, żeby zrobić temat, to trzeba troszkę tam zmanipulować, kontekst opuścić e, e, i zostawić tylko e, kilka słów, e, a autora napiętnować. No więc ja przypomnę ten kontekst. Kontekst jest taki, że na temat nieboszczyka Życińskiego, niech mu ziemia lekką będzie, zapytany zacząłem od tego, że mam nadzieję, że nieboszczyk na tamten świat poszedł w najlepszych stosunkach ze Stwórcą i że wszystkie rachunki, jakie były do popłacenia, zdążył popłacić i że wszystko jest świetnie. Natomiast jeśli mnie kto pyta, tak mówiłem, o tę osobę, o jej rolę w życiu publicznym, no to kłamca i łajdak. Takie najbardziej adekwatne, e, e, krótkie e, zdefiniowanie roli e, tego człowieka w najnowszej e, historii Polski e, przyszło mi do głowy. E, No więc, no więc to jest długa historia, to jest długa historia, dlatego że to jest taki, nie da się, widzisz, no nie da się krótko, to potem właśnie można z człowieka zrobić strasznego luda do straszenia grzecznych czytelników Gazety Wyborczej, można zrobić krótko. A dłuższa historia jest taka, że to jest taki bal wampirów, prawda? Mianowicie wystąpił ten hierarcha, niesławnej, upieram się pamięci, wystąpił w takiej modelowej kampanii antylustracyjnej na użytek swojego znajomego i państwa znajomego autorytetu, znajomego złam Ze stron Gazety Wyborczej profesora Jerzego Kłoczowskiego, któremu wypomniał był związki ze Służbą Bezpieczeństwa pan Stanisław Michalkiewicz. Najpierw nie po nazwisku. Najpierw Stanisław Michalkiewicz, to już prawie dziesięć lat minęło, pisał w swoich felietonach, że ktoś, kto służył Służbie Bezpieczeństwa jako tajny współpracownik, pseudonim historyk, mógłby darować sobie pouczanie Polaków, co dla nich słuszne, zbożne, pożądane. I najpierw tak grzecznie, tak grzecznie apelował, żeby się właśnie osoba z takim felerem w biografii powstrzymała na przykład od zachęcania Polaków do wstąpienia do kołchozu europejskiego. No a potem wymienił nazwisko pan Stanisław Michalkiewicz yy, i za to rzucił hierarcha lubelski, rzucił fatwę, yy, anatemą obłożył publicystę, wygłaszając słynne zdanie szczyt prymitywizmu moralnego. Część z Państwa może nawet nie pamięta, że to ten hierarcha wyprodukował na użytek Stanisława Michalkiewicza. E, otóż e, rozpętała się wtedy nagonka. Nagonka, jakby to powiedzieć, no w stałej konstelacji te same stokrotki y, y, uczestniczyły w, w, w wykluczaniu Stanisława Michalkiewicza z życia publicznego. W tej, to była taka egzekucja, prawda? Egzekucja wyeliminować z życia publicznego. Panu Stanisławowi na szczęście to, to nie wyszło wszystko bokiem, tylko założył stronę internetową, na której ciekawe rzeczy można przeczytać, więc wszystko się, można powiedzieć, dobrze skończyło, ale kampania antylustracyjna trwała i hierarcha urządził taką szopkę, która się nazywała Komisja do Spraw Trudnych, komisja, która miała zbadać inwigilację Uniwersytetu Katolickiego, Uniwersytetu Lubelskiego przez komunistyczną bezpiekę. No i to była taka komisja modelowa, znowu wzorcowa, bo potem różne inne komisje powstały w różnych innych diecezjach. Taka komisja, co tak badała, żeby niczego nie zbadać, broń Boże. O czym już dłużej nie będę opowiadał. A dzisiaj, no już tam ten konkurs został wygrany, ale w ostatnich dniach jeden z członków tej komisji był jednym z głównych kandydatów na posadę prezesa I P N. Więc osoby, które się wysunie właśnie taki... Osoby, które się wysunie w takiej kampanii, później funkcjonują jeszcze przez lata i do dzisiaj wpływają na państwa. Przepomniałem, dalibóg, nazwiska tego pana, lubelski taki autorytet naukowy z U M C S U, stanął na czele tej komisji księdza arcybiskupa i ale to jeszcze nie koniec, to jeszcze nie koniec, dlatego że na mieście zaczęły się rozchodzić takie treście, że nie tylko T W historyk w Lublinie, ale także i T W filozof. I kiedy, i kiedy już o tym było słychać tu i tam, no to wtedy wystąpił Arcybiskup z taką publikacją, nie pierwszą i nie ostatnią, na łamach gazety edytowanej przez Gwiazdę Śmierci z ulicy Czerskiej w Warszawie, z takim pokrętnym tekstem, który był przydawaniem kłamstwa do kłamstwa, prawda? Ja już tego wszystkiego tutaj nie, nie zreferuję. Zadajcie Państwo sobie ten trud, wstukajcie w wyszukiwarkę internetową, poszukajcie w archiwum tej gazety i innych, jakie kłamstwa były wygadywane. Ta kampania mieszania z błotem pana Stanisława Michalkiewicza, ona zawędrowała nawet do Wrocławia. Tam były podpisywane takie listy potępiające ten szczyt prymitywizmu moralnego. E, podpisywały to z kolei właśnie różne wrocławskie autorytety. Jeden z tych wrocławskich autorytetów zaprosił arcybiskup do Lublina, do tej komisji, do spraw tam właśnie trudnych, pana Karola Modzelewskiego. No i tak dalej. Otóż łajdactwem nazywam przyczynianie się do y, szerzenia zamętu, niejasności w sprawach, dalibóg, bardzo jasnych. Y, Łajdactwem nazywam robienie ogółowi wody z mózgu z wykorzystaniem takiego, po, przyznajmy, przecież nietuzinkowego talentu i potencjału intelektualnego, więc tym bardziej to oburzające. Im bardziej robi bardzo sprytny pan, robi stata wariata. To jest zawsze, to jest zawsze nieprzyjemne. No i, i cóż, no, mam to, mam to, no, kłamca gdyż.